Cześć. Piękny dzień dzisiaj. Zachmurzenie duże, co prawda, ale z przejaśnieniami. Cieplutko, piętnaście stopni. Kawka zaparzona. Dzisiaj taki zestaw za dziesięć, dwadzieścia dwa złote. Dokładnie wydałem na to. Dostałem dwie nowe zdrapki pod nazwą Owocowa Eksplozja. Faktycznie eksplozja owocowych symboli na tej zdrapce w szacie graficznej. Zdrapki w różnych wersjach w serii, czyli każda ma jakiś inny kolor, inną stylistykę kolorową. <clears throat> Główna wygrana to siedemdziesiąt tysięcy, po drodze jest siedem tysięcy siedemset złotych, siedemdziesiąt, trzydzieści, dwadzieścia, piętnaście, dziesięć i pięć złotych. To jest wygrana pierw-, dziewiątego stopnia, czyli, czyli najniższa. Czyli mam dwie sztuki takiej zdrapki i cztery, sześć pensji. I żeby nie przedłużać, od tych pensji zacznę drapanie dzisiejsze. Czyli jedziemy z koksem siedem i czternaście liczby, a tutaj szesnaście, trzynaście, pensja trzy, osiem i dwadzieścia, czyli pół sto. Kontrolne O S trzynaście. O, tu coś będzie, bo już niechcący zdrapałem kontrolne. Pensja. Fajnie by było. Eee, trzynaście i szesnaście. No i tak jest trzynaście. <clears throat> Pensja dwadzieścia jeden, czternaście. No i będzie coś jeszcze. trzydzieści pięć i dwadzieścia, czyli jedna trzynastka, pewnie piątka. Nie, dwa złote. No, ale już coś jest z powrotem. dwa złote.
Tutaj jedenaście i dwadzieścia pięć. osiem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści pięć, no niestety. <clears throat> dziewięć, czyli zdrapa pusta, idzie na bok. trzydzieści i dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, pensja, trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden, kontrolne S C, czyli już będzie pusto. Dokładnie, dokładnie tak. Niestety. Przedostatnia zdrapka z serii pensja. dwadzieścia i trzynaście. No, tu też będzie pusto, ale dobrze, dodrapiemy. Dodrapię do końca. O, ok. I ostatnia. dwadzieścia cztery i dziewięć. trzydzieści jeden i trzydzieści, pensja jedenaście, pewnie pusto będzie. trzydzieści dwa i dwadzieścia pięć. Kontrolne S R. No, czyli dzisiejszy pakiet pensji przyniósł mi dwa złote jedynie. No i zobaczymy, zobaczymy teraz, zobaczmy teraz owocową eksplozję. Może zacznę od żółtej wersji. E, czyli co? Zdrap całe pole gry, odkryj swoje symbole i każdy z czternastu symboli zdrap we wszystkich poziomych grach od jeden do jedenastu z przypisaną wygraną do każdej gry. Skompletowanie wszystkich siedmiu symboli w danej grze oznacza wygraną przypisaną. Wygrane się sumują. No dobra, to idziemy. Figa i banan. No, tak po dwa będę drapał. Eee, figa. Figa z makiem. <clears throat> Tutaj banany.
Ok. <clears throat> Kiwi i awokado. Kiwi. Awokado razy dwa. Kiwi. I ostatnie awokado. Arbuz i brzoskwinia. O, arbuzów trochę jest. Może coś z tego będzie. Hmm, tutaj brzoskwinia. Ok. Pomarańcza i ananas. Ananas, ananas. Wszystko. Cytryna i gruszka. Ach, tutaj był ananas. Zapomniałem. Jest cytryna, są gruszki. Truskawka i kokos. Jest kokos. Truskawka. Ok, i dwa ostatnie symbole. Winogrono i melon. Melon. O, tutaj kokos, o którym zapomniałem. No ale i tak nie ma żadnej linii pełnej. Sprawdzę jeszcze kontrolne. Y Z W. No szkoda, blisko było. I ostatnia zdrapa. <clears throat> Cytryna, melon. Są cytrynki, jest melon. Wiśnie, brzoskwinie. Tu na dole tylko. Dwie brzoskwinie. Tu jeszcze jedna. Dobra. Karambo i pomarańcza. Jest karambo, jest pomarańcza. Mhm. Winogrono i borówka. A borówka jest w koszyczku, ok. Dobrze. Figa i arbuz. Są figi, są arbuzy. Tu jeszcze jedna figa. Truskawa i kokos. Widzę kokosy. Przydałby się jeszcze ananas, byłaby jedna linia. Są truskawki jakieś. Tu kokosy. Czy będą z tej zdrapki kokosy? Gruszka i jabłko. Jabłko, gruszka, jabłko. O, mam jedną linię. Dobrze, bo będzie jakiś zwrot, a może i plus. Szkoda, że nie ma ananasa. Wiśnie zapomniałem zdrapać jedne, ale to i tak nic nie da. E, Tutaj jeszcze jabłko.
Czy miałem truskawkę? Miałem truskawkę, więc tu jest, ale to też nic nie da. No tak, zabrakło banana, zabrakło ananasa, zabrakło kiwi, ale jest jedna linia, zaraz sprawdzę, co jest pod nią. Kontrolny Z Z Z. Gdzie to było? Gra numer cztery. dziesięć złotych. dziesięć złotych. No i dobrze. Czyli wydałem na zdrapki dwadzieścia dwa złote podsumowaniem, a dwanaście złotych zwrotu, czyli standardowo połowa mniej więcej się zwraca. Standardowo. Ok, to do następnego. Cześć.